Witam wszystkich, ja nazywam się Łysy, a to jest Terraria i w dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie zbudować jakieś pierwsze schronienie. Do czego będzie nam zapewne potrzeba mm, trochę więcej drewna. Zrobimy to tutaj na spawn, spawn point, poincie. Umiejscowi-, umiejscowim... Boże, nie mogę się wysłowić. E, zbudujemy ten dom w tym miejscu właśnie, gdzie będziemy się respili po śmierci. Nie wiem, czy chcę ścinać te drzewa mm, blisko tutaj tego pierwszego naszego domu, czy wolę odejść gdzieś dalej. Chyba sobie odejdę gdzieś dalej. Te drzewa niech sobie zostaną na razie. Zawsze będzie to jakieś mm, zabezpieczenie dla nas, gdybyśmy potrzebowali na szybko ściąć trochę drewna. Ale już tutaj widzę takie wysokie, za które możemy się wziąć. Przy ścinaniu drzew od razu spadają nam szyszki, dzięki którym możemy mm, sadzić nowe. I zaraz po części to sobie zrobimy. Zetnę tylko te cztery drzewa, które zostały tu po lewej stronie. Później posadzę kilka nowych. Wykopię jeszcze, złożę tego czegoś, co jest pode mną w tym momencie. Bo jak już mówiłem w pierwszym odcinku, zawsze warto mieć trochę więcej tych rzeczy, niż później ma się okazać, że mm, brakuje nam ich trochę do czegoś ważnego. Tutaj już się zmienia ambient, czyli mamy środowisko mm, bardziej zimowe. Tu jest jeszcze grzybek, ja sobie podejmę tego grzyba. Dobrze, teraz wykopiemy to, co jest tu pod spodem i wezmę się za mm, sadzenie nowych drzewek. Zanim te drzewa urosną, to trochę minie, więc lepiej to zrobić teraz, niż później nie wiadomo ile czekać. Jak widzicie, zaczął padać śnieg po troszu. Dobra, to jest pod zerem. Wyrównajmy sobie ten teren. Eee, teraz wrzućmy szyszki może pod dziewiątkę. I zasadźmy trochę tych drzew. Niech one sobie na spokojnie tutaj rosną. My z czasem i tak to wykorzystamy.
I jednym z moich pomysłów jest zrobienie mm, domu albo nawet całej wioski trochę wiszącej w powietrzu. Co to znaczy dokładnie? Zaraz zobaczycie, jak zacznę tworzyć pierwszy, pierwszy domek. To jeszcze mogę wykopać. Tutaj niestety, ale tak, pochodnie, pochodnie muszę... Dobra, zróbmy to ładnie. Pochodne, pochodnie musiałem e, zdjąć z tamtego miejsca przy kopaniu, ale postawię następną. Jest jakaś wiewióra. Niech spada na razie. Chociaż i tak nic z niej nie mamy. Campfire, ok, czyli to jest... Pokazuje nam bufki, jakie mamy teraz przy sobie. I powinniśmy zacząć tworzyć drewno potrzebne nam do zbudowania tego. Tylko ja już nie pamiętam, czy to jest wooden wall. Czy nim da się budować z tyłu? I jak się buduje z tyłu? Czy to trzeba coś specjalnego? Aha, z tej ściany można z powrotem zrobić sobie ten. Niech spada ten szlam. Będzie nas tu powoli ubijał, czego nie chcemy. Nie, to drewno się zbiera tak. Ja chcę postawić ścianę. Dobra, udało się. Ładnie to połączyć. To, co teraz robię, to jest zabudowa mm, backgroundu, czyli tego, co znajduje się z tyłu. Po tym można się swobodnie poruszać. Dobra, taka wysokość już mi nie pozwala na budowanie wyżej, więc będę musiał zrobić sobie powoli jakieś schodki, po których będę mógł się wspinać.
A więc z powrotem do craftingu. Weźmy się za crafting. To będzie bodajże to. Ja muszę odłożyć to, tą ścianę, którą tutaj mam. Zróbmy sobie ich ze dwadzieścia na razie, więcej nam możliwe, że się nie przyda. A na pewno te dwadzieścia wykorzystamy. Dobra, mapę otworzyłem niechcący. Tak, pod siódemeczką mamy te stopnie. Okej. Tak mniej więcej, żeby to równo było. Chciałbym, żeby to mniej więcej było równo. No, skurczybyk. I teraz znowu ściana. Dokończmy sobie to, co zaczęliśmy. Tak, klawiszem w dół swobodnie można opaść. To będzie chyba równo. I teraz się zastanawiam, czy już tutaj na tym poziomie budować, czy jeszcze, czy jeszcze to zwiększyć o jeden. Ale chyba wystarczy. A więc ściana. I rozbudowujmy to trochę na boki. I spadłem w slima. No trudno, jeżeli okaże się, że to jest za nisko i potwory niektóre mogą tam wejść, tak przebudujemy to, ale na razie niech będzie na tym poziomie, wystarczą dwa stopnie. Chciałbym, żeby to wyglądało dosyć symetrycznie, więc muszę obrać sobie jakiś mm, punkt zaczepienia, dokąd przynajmniej chcę to zrobić. Te slimy będą nas tutaj tak podchodziły za każdym razem. Z drugiej strony, jeżeli byśmy chcieli zeskoczyć stąd, nie ma problemu z tego poziomu. Więc chyba to będzie najlepsze rozwiązanie. Zrobić to na tym poziomie. I teraz jeszcze przydałoby nam się trochę mm, zrobić tych desek.
Powiedzmy, że pięćdziesiąt wystarczy na razie i zróbmy jeszcze z dwieście tych. Zaczyna się robić ciemno. Zaczną wychodzić niedługo potwory. Dobra, teraz siódemka. Niech to będzie dotąd. Tą stronę też rozwijmy trochę. Pozbądźmy się tych glutów. Wejdźmy sobie na górę. I z powrotem dobudujmy te ściany. To ładnie wygląda. Dobra, pierwszą platformę mamy. I ta... Hmm. No okej. Spróbujmy zrobić taką samą symetrycznie. Nie wiem, czy już nie popsułem. Będę musiał stworzyć sobie nowe narzędzie do rozwalania tych ścian z tyłu, którym jest, podejrzewam, młotek, z tego co pamiętam. I teraz na tym poziomie ustawmy sobie pierwszą, nad nią drugą. Nie, już coś jest nie tak. Aha, bo ja to robiłem z tego poziomu. Chociaż można to i zrobić w ten sposób, że zróbmy po prostu taką drabinę. To też będzie dosyć ładnie, powinno ładnie wyglądać. I skończył nam się, skończyły nam się deski. Ok, to jest wood surowy. To było chyba gdzieś na górze, tak, jest platforma. Pozwolę sobie ich zrobić trzydzieści na wszelki wypadek. I pracujmy dalej.
Pierwsze nasze schronienie będzie dosyć w surowym stanie. Przynajmniej tak mi się wydaje. I chyba będę musiał to powiększyć jednak. Albo spróbuję zrobić tutaj dom. Więc zbierzmy się za budowanie. Oho! To może tu wskakiwać. Obrońmy naszą wioskę, póki noc nastała. Przynajmniej spróbujmy to zrobić. Powinienem to trochę inaczej rozwiązać, ale tym zajmiemy się w przyszłości. Obudujemy sobie po prostu z jednej i z drugiej strony wejście tutaj do naszego schronienia. Tu jak ładnie świeci nam jakiś robaczek. Niech będzie sobie ta mapa. I szóstką spróbujmy tutaj coś... Dobra, ja wrócę mm, do tego, co robiłem tamtej nocy. Czyli przeczekamy ją sobie w takim bezpiecznym schronieniu dosyć. Trochę to zajmie czasu, ale co mamy robić innego? Tu z prawej zaczynają przy-, przychodzić jakieś zombie. Chyba że możemy się wkopać w dół. Na ile starczy nam e, pochodni, na tyle będziemy mogli się wkopać. Możemy troszeczkę pozwiedzać, może znajdziemy coś ciekawego.
Nie będziemy musieli spędzić nocy kolejnej na rozprawianiu się z tymi potworami. Spróbujemy po prostu mm, w takim razie, jeżeli one nie pozwalają nam na dalszą budowę, zagłębić się trochę gdzieś tutaj i stworzyć tak jakby pierwszą kopalnię. A nuż uda nam się znaleźć. I właśnie do czegoś się dokopałem. Oprócz kamienia mamy tu jeszcze tin ore. Jest to jakiś surowiec, który będziemy mogli przetopić prawdopodobnie i uzyskać z niego sztabki metalu. E, kopiąc tak w dół, możemy natrafić na utworzone przez grę wcześniej kopalnie lub inaczej mówiąc jaskinie, w których dosyć często respią się mm, różnego rodzaju złoża, plus można napotkać jakieś mm, ukryte skarby. Takim systemem trochę schodkowym będziemy się wkopywali. Już coś tu widzę. Kolejne złoże chyba tin ora. Tak jest. Jeżeli nastanie dzień niedługo, ja skraftuję sobie... O, tam oko się jakoś dostało, nie wiem w jaki sposób. Yy, spróbuję skraftować sobie inną broń. Możliwe, że z tym, co mamy, już nam się to uda. I w nocy powinno być o wiele łatwiej z rozprawianiem się z tymi wszystkimi gadami, które tu wychodzą. Dobra, wkopmy się jeszcze troszkę niżej.
Zaczyna brakować mi pochodni. Ale pochodnie chyba mogę wykraftować bez większego problemu. Nie podchodząc nawet do stołu, dzięki któremu można kraftować więcej rzeczy. Także zwiedzamy dalej. Hm. Z tej strony tak jakby coś się zaświeciło, ale nie jestem pewny, czy tam coś będzie, więc pokopię sobie trochę w lewo. Zrobimy taki tunel. To chyba iskry spadają po prostu z tych pochodni i tak to wygląda fajnie. Iskry, iskry spadają i to mm, powoduje to, że całkiem fajny efekt ze światłem, jak to spada. Teraz tak może tego nie widać, ale tutaj jakieś mniejsze iskierki sobie co chwilę tu skapują z tych pochodni. I co my tu mamy? Bodajże to jest kamień, ale czasami obok kamienia występuje złoże metalu, więc zresztą kamień się też powinien przydać w jakiś tam sposób. Zbierzmy sobie go troszeczkę. Zapakuję tutaj pochodnie. Dobra, nie to wcisnąłem. I sprawdźmy, jak tam sytuacja na górze. Czy już się zrobiło jasno, czy jeszcze nie? Tak, już jest jasno, więc yy, możemy wrócić do... Oj, ziomek. Ty tam lepiej nie schodź. A może lepiej, żeby sobie na razie tam siedział. Niech tam siedzi. Przynajmniej nic mu się nie stanie. Będę mógł sobie kopać ze spokojnym sumieniem. <clears throat> Jeszcze jedna rzecz. Powinienem skraftować mm, młotek do rozwalania. Tak, jest wooden hammer. Ja sobie go zrobię. Przełożę to wszystko. Na razie szyszki nam nie są potrzebne. Copper coinsy można przerobić. Aha. Nie, tak nie chcemy.
A jak zrobić z nich? A tu jest srebrne. Okej, ammo. Zaraz zobaczymy, jak młotek działa. Tak, on nam robi... Nie, nie chcemy. Czy ja potem będę mógł wejść normalnie? Będę. Zróbmy sobie taką przylegającą podłogę do tego naszego pierwszego domu. Yy, aha, drewno. Znowu wyjąłem nie to, co trzeba. No dobra. Żeby to miało ręce i nogi. Cholera, trochę jest z tym roboty. Zrobimy sobie podwójne drzwi, ale w międzyczasie jeszcze muszę zabudować tą część, żeby to ładnie wyglądało. Zejdzie nam trochę tego drewna. Także trzeba wybrać się na kopanie, ale e, zanim to, to skończymy sobie w tym momencie ten odcinek i dokończymy to wszystko w następnym. Także dzięki za poświęcony czas na oglądanie tego filmu i bycie tu razem ze mną. I do zobaczenia w następnej. Na razie.